Siema, siema widzowie, dzisiaj testujemy przeróbki Steal a Brainrot. Jak wam się będzie podobać ten film, to prosimy o zostawienie lajkacza, subskrybacza.
I Subika!
Dokładnie, dla Psujdaka, bo tak, to jest nasz pierwszy film. E, dokładnie.
Subuj, Sigma!
I, I testujemy właśnie przeróbki, jak na przykład ukraść mem, ale raczej tego nie zobaczycie. Ale nie wiem, może później. Więc my już przechodzimy do pierwszej przeróbki. Dobra widzowie, więc my już jesteśmy w pierwszej przeróbce. Dobra widzowie, więc jesteśmy w pierwszej przeróbce. E, Pssujdaak zaraz dołączy. Na razie dołącza. Ja już jestem i na razie jest jakby dokładnie Steal a Brainrot, tylko inny Brainrot. Więc nie wiem, kupmy coś, tylko że my mamy, a mamy jeden milion. Dobra widzowie, na razie ta gra jest taka pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. I my sobie teraz na niego poczekamy. Jak będzie jakiś fajny brainrot, to sobie go zabiorę. Ale na razie na niego poczekajmy. Uuu. Tego sobie kupię.
Orangutini Ananasini.
I tego.
Bombardiro crocodilo.
Cavallo Virtuoso. Patrzcie, Cavallo Virtuoso. Cavallo Virtuoso.
Cavallo virtuoso.
Wi- wiz- widzowie, więc ja już, ja już jestem z Psujdakiem w pięknym Steal a Brainrot Model.
Gdzie jest twój...
E, zdobyłem w ogóle Lucky Blocka, tak. I tego sobie też kupię.
Orangutini Ananasini.
I tu, tu jest piękny Pssujdaak. Patrz, jakie tu dziwne w ogóle brainroty są.
Bombomini Gusini.
Gdzie takie są?
Właśnie wiesz, że takie są, ale... Ja ci właśnie mówię, jakie to...
Kupiłem cię jedno.
Co?
Gdzie ty tego Lucky Bloczka masz? Pssajdaak.
Już nie mam.
A.
Co?
Girafa Celestre.
Dostałem Zibra, Zubra, Ziblarini. Jak wiecie, co to za brainrot, napiszcie w komentarzu, bo ja nie mam pojęcia.
Ja napiszę.
To napisz. Ten zapierniczy.
No.
Watermelini.
Tirkerini, Waterlini.
Bombardiro crocodilo.
To dobra, takich nie ma. Daj już.
Chef Crabracadabra.
A co ty, nie zabij? Dobra widzowie, moja ocenka na razie to jest takie, nie wiem, sześć.
Uzgodnijmy razem.
Dla mnie to jest takie sześć i pół na dziesięć, tak szczerze.
Pięć i pół, uzgodnijmy się.
Masz, ty masz pięć i pół?
Ja mam pięć i pół.
Czyli wychodzi, że sześć. Czyli nasza główna ocena to sześć.
Cześć.
Dokładnie, sześć na dziesięć. Przechodzimy do kolejnej podróbki.
I wy też, o, wy też oceniajcie w komentarzach. Jak wy oceniacie?
Dokładnie. I przechodzimy do kolejnej podróbki. Dobra widzowie, już jesteśmy w drugiej podróbce i nie musimy ukrywać, bo my już to ugraliśmy podróbkę.
Na razie nie prezentuje się najlepiej.
To tak, to jest wielkie, wielkie po prostu nic. To nie ma, ta gra nie ma sensu.
Patrzcie widzowie na tego iShow Speeda. Chcą od nas osiemset robuxów.
No. Więc my już nie musimy w to grać. Ja oceniam dwa i pół na dziesięć. A ty, Pssujdaak?
Ja oceniam dwa, dwa na dziesięć oceniam.
No, czyli wychodzi dwa na dziesięć. Więc tak, nasza główna ocena to dwa na dziesięć. I napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza. My przechodzimy do, do trzeciej już podróbki. Yy, dobra widzowie, jesteśmy już w trzeciej podróbce. Yy, w tą nie graliśmy i sobie ją ocenimy, więc... Yy, no...
Na pewno lepsza niż tamta, od razu mówimy.
Więc... Zobaczmy, mam pięćset.
Dobra, walę, walę tego.
O, to, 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 go, go potrzebuję.
Pozdrawiamy. Jak to nasz widz, to pozdrawiamy Salweko. Jak ty się nazywasz?
Sulweko.
Salvo C C J.
Salfałko. Dobra, mamy pierwszego youtubera.
No. I
Nazywa się Rysunek.
Leo Darno.
Tak, ja mam po polsku po prostu włączone. Sorry widzowie.
Pozdrawiam Leo. Leo pozdrawiam. Niestety muszę cię walnąć, kolego z Palki.
Sorry.
Ukradam Jake'a Paula. O ty gościu.
Sorry, sorry mega widzowie, że mam wszystko po polsku włączone, ale jakoś mi się tak ustawiło, teraz tego nie mogę wyłączyć. Więc musicie niestety patrzeć się na polskie napisy.
Ja już mam chyba swoją ocenę. A ty?
Ja jeszcze muszę chwilkę, ja jeszcze chwilkę muszę zagrać w Pssujdaku.
Sajdaku?
Bo ta gra już wygląda... Nie, no ja chyba też mam już swoją ocenę.
Zobaczmy, zobaczmy, co jest w shopie.
W shopie?
YouTubers Lab. No, no normalne rzeczy.
Pakiet startowy youtubera jakiegoś.
Ja już chyba mam.
Uderzenie youtubera.
Ja już mam chyba swoją ocenę.
F I P i pieniądze.
Ja już chyba mam swoją ocenę.
Ja już też mam swoją ocenę. Ja mam ocenę siedem i pół na dziesięć.
Ile dasz?
A ty? Co tak?
Ja dużo mniejszą. Ja mam pięć i pół niestety.
pięć i pół. Czyli razem wychodzi
Dajmy, że sześć. Dajmy, że sześć.
sześć i pół. Czyli nasza ocena to jest sześć i pół. Napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza i my przechodzimy do czwartej podróbki. Dobra widzowie, już jesteśmy w czwartej podróbce. Pssujdaak już dołączył i to styl a anime, więc yy, zobaczmy, czy będzie faktycznie fajne. Muzyka taka skibidi, skibidi muzyka, można by rzec.
Ja bym powiedział, że porówny, lekko porównywalne do tamtego.
Tamtego?
Ja tu mam sto dolców, kupuję kolorowego Uncommona. Albo to chyba nie.
Nie, na pewno nie. Lepsze od tamtego, stary. Nie, dla mnie lepsze.
Lepszy, no, no lepszy, no, no. Trochę. Za dwadzieścia pięć dolców lecimy takiego. Takiego morda lecącego. Ja tu anime, ja bym tu Supermana. Tu kupimy takiego też, on zgarnia dużo kasy. To jest za pięćdziesiąt tysięcy. Nie no, fajna gra, chodźmy zobaczyć, co typki mają.
Fajna.
O! Tu mega dobry Rejda Jux Base. Pozdrawiamy.
Gdzie?
Tu. I pozdrawiamy też Kala X X Z A A pięć cztery trzy jeden
Rejda Jux. Dokładnie, pozdrawiamy ich.
dwa jeden. I tu.
O, jakiś ktoś z...
O! Dodał nas do znajomych. Jak chcecie być u nas znajomych, jak ten nasz kolega nas dodał.
Widzicie? Nawet to, nawet to nie jest nasz widz, a on chce z nami być kolegą.
Machro.
O, ja mu pi... Dobra, on jest Sigma, on jest Sigma, on jest Sigma. Ten typek. O nie.
Tak jak wy. Subuj Sigmo, pamiętaj.
Ale dostał.
Co ty okradasz mojego kolegę? Naszego kolegę? Co ty okradasz? Widza naszego okradasz.
Psujdak! Masz otwartą bazę! Ktoś się Naruto zabiera.
Dobra, to
Uderzyłem go, Pssujdaak. Szybko, bo on, oni ci ukradają!
Je, ja już, ja już mam ocenę.
Dobra, to... Jaką? No, mów.
Ja mam siedem.
No mów. Siedem? Ja mam, ja mam, ja mam dziewięć, ja mam dziewięć, mi się mega podoba.
Ja może dam, żeby tak siedem i pół. Nie, fajnie, siedem i pół dam.
Czyli razem wychodzi osiem i pół. Dobra.
osiem i pół.
Więc ocena nasza to jest osiem i pół tej gry. Na razie chyba wychodzi najlepiej. Na razie...
Spróbuj, Sigma.
Z-, dokładnie. Wyświetla wam się właśnie ranking naszych na razie gier, jak oceniliśmy. Chyba ta jest naj-, na razie najlepiej oceniona, oceniona przez nas.
Na pięć lajków kolejny odcinek.
A to nie jest jeszcze koniec, stary. Więc mamy przyszykowaną ostatnią przeru-, e, podróbkę i, i ostateczny werdykt, czy jednak jakaś por-, przy-, przy-, przeróbka jest lepsza od prawdziwego Steal a Brain. Przechodzimy już do... E, e,
Tu ma bardzo dobre. trzysta milionów ten daje. trzysta milionów ukradłem prawie.
więc dobra widzowie, my przechodzimy już do piątej, czyli ostatniej przeróbki.
Spróbuj, Sigma.
Nie mów tego ciągle. My przechodzimy już do piątej, czyli ostatniej przeróbki i... No, no i, no i co mogę? No i zaraz, no i tyle. Dobra widzowie, więc em, gramy już w ostatnią przeróbkę, czyli Steal A M M. E, zobaczmy, co to za kupsko będzie.
Ja już takiego żabola mam. Ja żabola mam.
No właśnie też będę miał.
Jak on się nazywał? Ten. Pepe the, the Frog.
Pepe, Pepe, Pepe the Frog.
Zna, jak znacie, dajcie lajka.
Jakiego lajka?
O, Mike, Mike.
Lajka. Nazwa bazy.
Sad SpongeBob, nie.
L, y,
Jak oglądaliście kiedyś SpongeBoba, to dajcie lajka.
la, a, p. No, i to jest prawdziwa nazwa mojej bazy. Hmm. I popatrz, jak się moja baza... Patrz, patrz na to. Patrz, jak moja baza się nazywa. Ty masz słabą.
Zabra zabieram gościowi Among Usa Susa. Among Usa Susa może dostanę. Nie bij mnie, ziomek! Among Usa Susa! Tak! A mam Among Usa Susa!
Czemu idę ukraść doga?
Ja mam Among Us Sus.
Szybko!
Sus Among Us.
Dobra, lecimy widzowie.
Oj, Trollface! O Jezu!
Lecimy!
O Jezu, nie udało mi się zabrać Trollface'a.
Mamy.
Dobra, ta gra jest ogólnie dosyć fajna.
Napiszcie w komentarzu coś, jak, jak znacie Among Us serial.
Każdy zna.
To by nie znał.
Nawet jest ta piosenka, jak się tego włącza. L P P. Tym, tyryrym, tyrym, tym, tym. L P P.
Nie, fa- nawet fajna gra.
Fajna.
Ty już masz ocenę?
Mam ocenę.
Bananka. Bananka. Czekaj, nie mam kasy.
Ile on kosztuje? No nie.
To jest, to jest L P P.
Dobra, więc masz już Deni ocenę? Masz?
Ja mam, mam.
Ja też mam. Ja, ja mam dziewięć na dziesięć. Mega fajna. Ty?
Ja mam osiem na dziesięć. osiem na dziesięć.
Czyli wychodzi osiem i pół na dziesięć. Kolejna gra osiem i pół na dziesięć. Więc dobra, widzowie. Przechodzimy do werdyktu. Tak, no dokładnie, przechodzimy do werdyktu. Więc dobra, widzowie. E, ja jeszcze nie wiem, jak, wyglą- jak wygląda nasz werdykt, ale dwie gry s- y, są na y, pierwszym miejscu. To jest chyba Steal e Anime e, i, i y, ta, czyli Steal a Meme.
A?
Więc y, jak chcecie, jeszcze jedno bardzo, bardzo ważne pytanie. Jak chcecie, żebyśmy nagrali dziewięćdziesiąt dziewięć, no,
Przeróbkę z Grow a Garden.
to też, ale jak chcecie, żebyśmy nagrali dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, to zostawcie komentarz i lajkacza. Ale nawet jak pewnie tego nie zostawicie, to my i tak to nagramy, bo chcemy zobaczyć, jaka mega będzie fajna historia.
I napiszcie w komentarzu waszym zdaniem, jaka była najlepsza gra i ile od jeden do dziesięciu ją oceniacie.
Przeróbka. Dokładnie. I czy wam, czy jakaś przeróbka dla was wyglądała lepiej niż normalny Steal a Brainrot?
Więc
Em, bo powiem tak, że jest me-, było mega dużo gier i mega fajne, to powiem, e, to powiem szczerą prawdę, że n-, nic nie było dla mnie lepsze niż Steal a Brainrot. Steal a Brainrot to jest najlepsze. A jak, jak dla ciebie, Pssujdaak?
no chyba każdy wie odpowiedź, no. Bardzo ciężko powiem, bardzo ciężko przebić Steal a Brainrot. Bo żeby było Steal a Brainrot, w następ to niedługo, widzowie, nagramy, jak chcecie, dwa lajki, najprawdopodobniej nagramy
Dokładnie. Co? Dla... Pięć, pie-, pięć i nagrywamy przeróbki Steal a Brainrot.
Grow a Garden.
Tak. Jakiego Steal a Brainrot? Grow a Garden.
Grow a Garden.
A pewnie następny, spoilerować następny film, czy nie?
Nie.
Dobra, więc następny.
No, widzicie, widzicie widzowie, y, ta gra ma dziewięćdziesiąt osiem osób lajkuje. I w- my musimy być tak jak oni.
Co?
Więc lajkujcie i subskrybujcie. Od nas to wszystko.
Dokładnie. Do...
Narka!
Nara widzowie i już możecie za... Już możecie jutro zobaczyć nowy odcinek na kanale. Nara!